Cześć Kubo.
Cześć Adrian.
Witam Cię serdecznie. Dziękuję Ci za zaproszenie.
Nie ma sprawy.
E, rozgoszczę się u Ciebie, skoro mogę, jeśli mogę, chociażby.
Zająłem ci miejsce.
Proszę, dziękuję Ci bardzo. E, powiedz mi, jakie są pierwsze i podstawowe pytania, jakie ludzie zadają, e, przychodząc do Ciebie i pytając o, o wypożyczenie quadów.
<laughs> Jeżeli ktoś sobie chce pojeździć rekreacyjnie, no, las, rzeka i tak dalej, najfajniejsze są właśnie tego typu quady.
Mhm.
Typowe, przeprawowe quady, bez jakichś wariactw, skakania. To jest...
Siedzimy na porządnych maszynach, które mój ma pojemność czterysta pięćdziesiąt, a Twój?
Aha, ten jest trzysta pięćdziesiąt. Mamy jeszcze u nas czterysta dwadzieścia i siedemset.
Okej.
Grizzly i odpowiednio Honda. Często też pojawiają się pytania, jakiej kategorii e, uprawnienia muszę mieć, by jeździć takim quadem. Dla osób, które chcą wyjechać quadem zarejestrowanym, tak jak te, na drogi publiczne, oczywiście kategoria B. Natomiast dla osób, które nie mają kategorii B, a jadą sobie w las, no, powiedzmy w, nad rzekę albo w jakieś inne e, miejsca e, poza drogami publicznymi, nie ma tu wymogu, prawda, prawa jazdy.
Mhm.
No, musisz mieć szesnaście lat.
Mówiłeś o tym, że ty jako firma też dowozisz te quady, czyli nie trzeba mieć takiej możliwości, bo nie, nie, nie każdy ma przyczepkę, nie każdy ma możliwość przyjechania swoim samochodem cztery na cztery.
Tak. Tak. Dowozimy.
Wiem, że wy też to robicie.
Dowozimy w bezpośrednim sąsiedztwie Warszawy do pięćdziesięciu kilometrów. Dowozimy to bez, nieodpłatnie, jest to po prostu w cenie.
Mhm.
Ceny quadów, wynajmu w zależności od dni, kilku dni, tygodni lub w ogóle długoterminowego wynajmu e, znajdują się na stronie rent and ride kropka p l.
A teraz powiedz mi, jak wygląda y, prawidłowy strój kogoś, kto, kto chciałby wyruszyć a w las, y, po prostu pojeździć na, na tak dużym sprzęcie i jak się przygotować do tego?
I ty i ja nie wyglądamy właściwie.
Y, nie mówimy o twarzach, mówimy o stroju.
E, <laughs> no tak, o stroju. E, na pewno obuwie, którego tutaj w tej chwili nie mamy. E, najlepiej zakładajmy jakiś kombinezon lub kurtkę, odzież, która jest nieprzemakalna, typowy Gore-Tex, rękawice.
Mhm.
Zawsze zachęcam na pierwsze dwa, trzy wypady dla osób, które zaczynają historię czy, czy przygodę, jechać jednak we dwójkę.
Mhm.
Tak? Zawsze raźniej, a w przypadku jakichś kłopotów e, odpukać chociażby.
Co dwie głowy to nie jedna.
No. E, to tyle.